Cześć, to znowu ja, Mariusz. Mam dziś dla Was serię 11 dobrych butelek whisky do 200 zł, więc jeśli jesteście przed wyborem butelki, ale macie dylemat, bo kompletnie nie wiecie, jaką wybrać, bądź też jesteście na początku Waszej whisky przygody i szukacie fajnych butelek w rozsądnej cenie, to to wideo jest właśnie dla Was. O każdej z tych butelek trochę Wam opowiem, więc mam takie przekonanie, że na końcu tego filmu będziecie całkiem nieźle zorientowani. No i jeśli jesteście tu po raz pierwszy i o whisky bądź innych alkoholach chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Zaczynajmy! Ja nie wiem, czy też tak mieliście, a może wciąż macie, dajcie mi znać w komentarzach, ale ja jeszcze parę lat temu, zwłaszcza gdy moja wiedza na temat whisky nie była na tym poziomie, na którym jest dzisiaj, gdy wchodziłem do sklepu typu Auchan albo Carrefour czy Ster, wiecie, miejscach, gdzie tego alkoholu naprawdę na regałach są setki, jak nie tysiące, i miałem wybrać jakąś butelkę, to często miałem bardzo duży dylemat, bo kompletnie nie wiedziałem, po co sięgnąć. I najczęściej kończyło się to w taki sposób, że sięgałem po coś sprawdzonego, znanego, coś, co na tamten moment mi smakowało. Wydawało mi się to wówczas bardzo oczywiste i naturalne. Natomiast z drugiej strony kusiło mnie od czasu do czasu, żeby sięgnąć po coś, co akurat na tamten moment, czy to przykuło moją uwagę, czy było w jakiejś promocji i ta cena była wtedy bardzo atrakcyjna. Natomiast nigdy nie miałem pewności, że to, co wybiorę, będzie fajne i będzie mi smakowało. No i te moje rozterki czy dylematy z przeszłości były dla mnie taką inspiracją, aby stworzyć na moim blogu artykuł właśnie o fajnych whisky w rozsądnej cenie. Natomiast żeby ta lista była jeszcze ciekawsza, poprosiłem o pomoc społeczność z grupy Pogaduchy o whisky. Tam zrobiłem ankietę i zadałem pytanie właśnie o fajne butelki do 200 zł. Żebyście widzieli moje zdziwienia, jak po chyba 24 godzinach już było ponad 700 odpowiedzi. Zebrałem więc te odpowiedzi, przyporządkowałem do konkretnych butelek i w ten sposób stworzyłem ranking 9 najciekawszych czy najczęściej proponowanych butelek. Dorzuciłem do tego dwie propozycje ode mnie, propozycje, które nie znalazły się na liście. Nie wiem dlaczego. Znaczy domyślam się, ale o tym za chwilę. No i w ten sposób powstało całe zestawienie. I jedną z moich pierwszych propozycji jest 10-letni Benromach. Benromach, mam wrażenie, nie jest zbyt popularny w naszym kraju, no ale poza festiwalami whisky nigdzie też nie widziałem reklamy Benromacha.
Moim zdaniem jednak jest to whisky, którą warto spróbować, chociażby dlatego, że jest to whisky, pomimo tego, że jest to whisky produkowana w Speyside, nie jest to typowa dla regionu słodka whisky, taka bardzo owocowa. Moim zdaniem ten Benromach, czy jak w ogóle Benromachy, charakteryzują się taką trochę starą szkołą robienia whisky, trochę cięższą whisky w zupełnie innym stylu. Ten 10-letni Benromach jest whisky delikatnie torfową, whisky w mocy 43%. Sprawdźmy, jak ona pachnie i smakuje. Ten dym tutaj jest oczywiście wyczuwalny, natomiast on nie dominuje, a pod nim fajnie, moim zdaniem, ułożone cytrusy, trochę takiej gorzkiej czekolady, tofi, czy sporo tutaj także suszonych owoców, takich jak chociażby rodzynki, morele. W smaku oczywiście dym, zaraz za nim sporo suszonych owoców, może kandyzowana skórka z pomarańczy. Dla mnie jest tutaj także coś związane z taką skórzaną nutą, czy takim trochę, myślę, że to bardziej też w zapachu, skórą ze skórzanego paska na przykład, no i może trochę czegoś z dymem. Moją drugą propozycją jest 12-letni Highland Park. Whisky pochodząca także ze Szkocji, z dalekiej północy, bo z samych Orkad. Marka, którą swoją historię chcę mocno powiązać z dziedzictwem wikingów. Zresztą widać to na samej butelce, jak i stronie internetowej i całej historii, którą marka opowiada. Whisky także delikatnie torfowa, więc mamy już dwie torfowe whisky w tym zestawieniu. Natomiast znowuż nie jest to tak intensywny dym, jak w przypadku butelek z zestawienia, które jeszcze nas czekają. Whisky w mocy 40% w naturalnym kolorze. No i tak jak wspomniałem na początku, najmłodsza whisky, jaka jest w tej butelce, to 12 lat. Przekonajmy się, jak smakuje. Jest tutaj oczywiście dym, natomiast pod nim moim zdaniem jest sporo takich cytrusowych aromatów, trochę cytryn i skórki z pomarańczy, może kandyzowanego ananasa. Dla mnie jest tutaj wyczuwalny też taki tost z masłem, czy nawet takie palone drewno, czy palące się drewno. W smaku oczywiście jest dym, trochę pieprzności, sporo suszonych owoców takich jak rodzynki, może trochę Nut związanych z czekoladą, na pewno pieprzność, gałka muszkatołowa, cynamon. Czas na kolejną whisky. Bunnahabhain to whisky, która pochodzi z wyspy Islay. Podoba mi się branding Bunnahabhain, bo to ciemne szkło i ta krępa butelka z dość oszczędnymi etykietami wygląda naprawdę nieźle. Whisky ma 46,3% mocy, ma naturalny kolor, nie jest filtrowana na zimno. Sprawdźmy, jak pachnie i smakuje. Jako że Bunnahabhain leżakuje w beczkach po sherry, te nuty są tutaj wyczuwalne, naprawdę sporo tutaj jest suszonych owoców, takich jak chociażby rodzynki, figi czy daktyle. Dla mnie jest tutaj także sporo wanilii, taka gorzka czekolada, trochę orzechów i nawet takie nuty słodowe. Czas na pozycję ósmą z listy. I tak na kolejnym miejscu z ilością 21 głosów mamy hinduskiego Kameta. Powiem Wam, że zaskoczyło mnie, że ta whisky znalazła się w ogóle w rankingu. Nie spodziewałem się, że indyjska whisky trafi do tego zestawienia. Kamet to single malt, do produkcji którego wykorzystano jęczmień pochodzący z Indii. Natomiast to moim zdaniem jest ciekawe i warte, żebyście o tym wiedzieli. Jest to whisky, która leżakowała w trzech rodzajach beczek. Po bourbonie, po sherry i po czerwonym winie. Jakim czerwonym winie? To nie jest podane, natomiast sama ta kombinacja sprawia, że jest to whisky, która jest ciekawa i którą naprawdę warto spróbować. Mamy whisky w mocy 46%, za tę butelkę przyjdzie Wam zapłacić około 200 zł i dostaniecie ją, z tego co wiem, w Auchan albo w Carrefourze. I tutaj ten profil zapachowy jest zdecydowanie inny niż w poprzednich whisky. Jest więcej, moim zdaniem, takiej słodyczy, więcej wanilii, czy takich przypraw chociażby jak cynamon czy gałka muszkatołowa. Natomiast gdzieś to oddziaływanie beczek właśnie po winie, mam wrażenie, jest też uchwycone. Czuć, czy ja w zasadzie czuję tutaj takie suszone owoce, może delikatnie jakieś nuty orzechowe. W smaku bourbonowa słodycz, może trochę takiej lukrecji czy takich cukierków anyżowych. Jest też oczywiście dębina, są przyprawy. Bardzo ciekawa whisky. I tak na siódmym miejscu z ilością 24 głosów znalazł się 12-letni Glenfarclas. Glenfarclas jako marka tak popularna w Polsce, jak i na całym świecie. W Szkocji jest to także destylarnia, która osadzona jest solidnie i historycznie, i marketingowo tam. Glenfarclas produkuje wiele rodzajów whisky, od 12-letniej po naprawdę edycje kilkudziesięcioletnie. Sama etykieta i butelka jest bardzo oszczędna. Mamy informację, że jest to Highland Single Malt Scotch Whisky, czyli whisky pochodząca z regionu Highland, 43% mocy. Jako ciekawostkę powiem Wam, że Glenfarclas jest jedną Jakby wciąż jedną z niewielu marek, która nie należy do dużych korporacji, a trzymana jest w rękach rodziny. Czyli mamy taki rodzinny biznes. Whisky jest także w naturalnym kolorze, więc to, co widzicie tutaj, pochodzi tylko i wyłącznie z tego, co oddała beczka. W zapachu ponownie suszone owoce, natomiast jest tutaj też sporo takiej waniliowej słodyczy, trochę takich aromatów tytoniowych, może trochę skórzanych. Całkiem przyjemnie się zapowiada. W smaku cytrusy, zwłaszcza takie pomarańczowe skórki, gorzka czekolada, cynamon, może gałka muszkatołowa, delikatna pieprzność. Niezła. Przejdźmy dalej. Miejsce szóste z ilością 36 głosów należy do 12-letniego Aberloura. Aberlour to whisky pochodząca z regionu Speyside, regionu, który produkuje naprawdę mnóstwo różnych whisky. Tutaj na etykiecie mamy napisane, że jest to whisky, która leżała w dwóch rodzajach beczek, beczkach po sherry oraz beczkach z dębu amerykańskiego. Tak, nie ma tutaj informacji o tym, że jest to whisky w naturalnym kolorze, czy chociażby bez filtracji. Na zimno mamy 40% mocy. Aberlour to także jedna z marek, która słynie z tego, że swoje whisky właśnie leżakuje w beczkach po sherry. I myślę, że ta dwunastolatka jest takim bardzo fajnym, bardzo fajnym alkoholem, który może Wam pokazać całą markę. Natomiast jeśli chcielibyście spróbować bardzo popularnych też w naszym kraju whisky nazywanych sherry bombami, to spróbujcie innych propozycji od Aberlauera, mianowicie Aberlour A'bunadh czy Aberlour Cask Annamh. Tam zdecydowanie więcej tych nut po sherry, więc jeśli jesteście fanami tego typu whisky, one powinny Wam zasmakować. No i za Aberlauera przyjdzie Wam zapłacić jakieś 180-190 zł. Aberlour nie jest whisky dymną i z racji tego, że leżakuje tak w beczkach po sherry, jak i bourbonie, ma taki charakterystyczny profil smakowo-zapachowy i tak samo tutaj whisky jest słodka w zapachu, sporo tutaj takich kandyzowanych owoców, jak chociażby skórki z pomarańczy czy ananasa. Jest też wanilia czy takie dojrzałe owoce z sadu. W smaku słodka, delikatnie pieprzna. Dla mnie jest tu sporo cynamonu, a nawet takich jabłek z cynamonem.
Może odrobina gorzkiej czekolady, no i te właśnie świeże, dojrzałe owoce. Przejdźmy do kolejnej pozycji. I tak na piątym miejscu w zasadzie ex aequo z Aberlourem, o którym przed chwilą opowiadałem, jest 12-letnia Caol Ila. Caol Ila, która pochodzi z wyspy Islay, więc jak się pewnie domyślacie już, jest to whisky delikatnie torfowa. Mówię delikatnie, dlatego że nie jest ona tak intensywna jak na przykład Laphroaig czy chociażby 16-letni Lagavulin. Natomiast ten dym jest oczywiście tutaj wyczuwalny. Caol Ila to przede wszystkim jedna ze składowych czarnego Johnnie Walkera, więc jeśli następnym razem będziecie mieli okazję próbować Johnnie Walkera właśnie w edycji Black Label, to pamiętajcie, że Caol Ila jest tam ważnym elementem jakby całej tej kompozycji. Powiem Wam też, że Caol Ila jako ogromna destylarnia produkująca bardzo duże ilości whisky jest popularna u wielu niezależnych bottlerów, więc jeśli będziecie chcieli spróbować akurat whisky z tej destylarni, to będziecie, myślę, z łatwością mogli trafić właśnie na Caol Ilę w różnym wieku z różnymi finiszami. Sama etykieta i butelka jest dość prosta, zresztą jak wiele butelek należących do Diageo, czyli jak właściciela marki. Mamy napisane na etykiecie, że jest to Single Malt Scotch Whisky, 12-letnia Caol Ila, 43% mocy, no i oczywiście krótka historia o samej destylarni, więc niewiele się z samej etykiety dowiemy. Natomiast Wy możecie się dowiedzieć, jak ta whisky pachnie i smakuje. Jest to oczywiście dym i ten dym różni się swoim zapachem od poprzednich whisky, o których Wam opowiadałem. Sporo tutaj dla mnie też takich akcentów medycznych, szpitalnych, związanych chociażby z taką chemią do dezynfekcji. Natomiast pod tym wszystkim mam wrażenie, że przyjemnie schowane są cytrusy, czy takie świeże owoce, trochę takiego palonego drewna i nawet takiej mineralności czy delikatnej słoności. Dla mnie pierwsze skrzypce to oczywiście dym, to oczywiście słoność. Ona jest tutaj, ta mineralność jest tutaj dla mnie wyczuwalna. Taka wędzona ryba, a pod tym wszystkim właśnie sporo nut takich słodowych, zbożowych. Fajnie ułożona whisky. Powiedziałbym, że naprawdę niezła butelka na start i to piąte miejsce jak najbardziej zasłużone. Powoli zbliżamy się do podium, ale zanim opowiem Wam o pierwszej trójce, mamy tutaj 15-letniego Singletona. Ja mam go jeszcze w starej etykiecie, Wy będziecie pewnie spotykać go już w nowej, takiej zielonej czy seledynowej etykiecie.
15-letni Singleton, whisky pochodząca przede wszystkim z regionu Speyside, regionu, który charakteryzuje się w dużej mierze z produkcji whisky owocowych i takich dla mnie przynajmniej słodkich. Ja mam tutaj edycję produkowaną w Dufftown, natomiast jako ciekawostkę powiem Wam, że Singleton to jedna z marek, która produkowana jest w trzech destylarniach. Nie ma destylarni Singleton, natomiast whisky produkowana jest w Glen Ord, Glendullan i właśnie w Dufftown i w zależności od tego, w jakim regionie świata jesteście, czy nawet będąc na lotniskach, można spotkać tę wersję właśnie z Glen Ord, można spotkać wypusty Singletona z różnych destylarni. Dla mnie sporo tu takiej miodowej słodyczy, świeżych owoców, cytrusów, no i bym powiedział, że jeszcze takie suszone przyprawy też się tutaj znajdą. W smaku delikatnie herbaciana, słodka, owocowa, przyjemna, taka do próbowania, degustowania na co dzień. Tyle o Singletonie. Czas spojrzeć na pierwszą trójkę. A miejsce trzecie z ilością 47 głosów zdobył 14-letni Clynelish. Clynelish, który moim zdaniem pomimo upływu lat wciąż trzyma bardzo wysoki poziom jako whisky, a jej stosunek jakości do ceny jest moim zdaniem naprawdę rewelacyjny. Sama marka to przede wszystkim składowa Johnnie Walker Gold Label, więc znowuż, jeśli będziecie mieli okazję próbować Gold Label, to pamiętajcie, że pijecie tutaj także 14-letniego Clynelish'a. Znowuż mamy bardzo prostą etykietę i samą butelkę. Jako ciekawostka jest tutaj napisane, że jest to Coastal Highland i w sumie jest to, powiedziałbym, taki nowy trend, który ja zauważam właśnie dla whisky czy destylarni, które znajdują się blisko wybrzeża, że podkreślają to, że są w bliskości z morzem. Clynelish to whisky dymna i ten dym jest tutaj wyczuwalny, natomiast bardzo delikatnie, dosłownie gdzieś tam z tyłu schowany. To, co moim zdaniem wyróżnia tą markę, to przede wszystkim to, że ta whisky jest niesamowicie słodka, miodowa, taka bardzo aromatyczna, z takimi nutami cytrusów czy świeżych owoców. W smaku ta whisky jest niesamowicie oleista, gęsta, bardzo fajnie poukładana, słodka, cytrusowa, z takimi nutami właśnie tego dymu. To jest naprawdę nieźle ułożona whisky i moim zdaniem wcale się nie dziwię, że zajęła trzecie miejsce.
Czas na pozycję numer 2. A miejsce drugie w całym tym zestawieniu należy do 10-letniego Ardbega. Ardbeg zdobył aż 57 głosów i wcale mnie to nie dziwi. Ardbeg to whisky pochodząca z wyspy Islay, więc jest to whisky dymna, whisky niesamowicie znana, popularna, lubiana, no i przede wszystkim też whisky, która powiedziałbym, że jak Clynelish na przestrzeni ostatnich lat trzyma naprawdę dobry poziom i ten stosunek jakości do ceny jest naprawdę rewelacyjny. Charakterystyczna zielona butelka z czarną etykietą i białymi napisami to jeden z elementów, po których możecie rozpoznać tę markę. Aczkolwiek zdarzają się edycje trochę bardziej urozmaicone, ciekawsze i przede wszystkim bardziej rzucające się w oczy, jak chociażby Wee Beastie czy na przykład Ardbeg Scorch, ale o nich opowiem Wam następnym razem. Na etykiecie mamy informację, że jest to single malt Scotch whisky 10-letni, niefiltrowany na zimno w mocy 46%. Dym, dym i jeszcze raz dym. On gra tutaj zdecydowanie pierwsze skrzypce, aczkolwiek takie nuty szpitalne, nuty związane z zapachem chociażby takiej właśnie, czy chociażby takiego oddziału szpitalnego też mi się tutaj pojawiają, ale są gdzieś w tle. Pod tym wszystkim bardzo fajne cytrusowe aromaty, sporo takiej też zbożowości, takiego tlącego się drewna z ogniska, czy nawet bym powiedział węgla z grilla. Na języku sporo dymu, pod tym wszystkim sporo takiej właśnie słodyczy, zbożowości, może trochę nut takich skórzanych, trochę takiej politury czy lakieru. Kurde, to jest naprawdę niezła whisky i tak jak pamiętam, bo była to jedna z pierwszych whisky, które miałem okazję próbować w torfowym sourku, to ona do dzisiaj jest naprawdę niezła. I czas na pierwsze miejsce, lidera całego zestawienia, 12-letniego Glendronacha. Glendronach dosłownie wyprzedził konkurencję o kilka długości i zdobył aż 82 głosy w całej mojej ankiecie.
I jakby nie byłem zaskoczony tym, że Glendronach będzie wysoko na liście, bo mam takie przekonanie, że jest to naprawdę dobra whisky. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, to to, że dosłownie zmiótł konkurencję. Glendronach nie jest whisky torfową, to whisky, która leżakowała, zresztą to jest też napisane na etykiecie, whisky, która leżakowała w beczkach po Pedro Ximenez i Sherry Oloroso. Są to przede wszystkim hiszpańskie sherry, jedna słodka, druga wytrawna i to nadaje charakter i jakby profil smakowo-zapachowy tej whisky. Jest to whisky, która ma 43% mocy, no i w zasadzie jeśli chodzi o samą etykietę, to tyle. Jest dość prosta, charakterystyczna, bo przede wszystkim ta taka ten taki bordowy kolor bardzo często rzuca się mi w oczy na regałach, ale może to też dlatego, że Glendronacha całkiem dobrze znam i uważam, że zapracował sobie na to pierwsze miejsce. Tym przede wszystkim, że ten stosunek jakości do ceny w tej whisky jest naprawdę niezły. Przede wszystkim charakteru nadają jej beczki po sherry, więc jest tutaj sporo takiej gorzkiej czekolady, sporo suszonych owoców, sporo takiej słodyczy miodowej. To wszystko tutaj jest. Na języku gorzka czekolada, wanilia, suszone owoce takie jak chociażby daktyle, czy nawet dla mnie morele, cynamon, może odrobina śliwki, takie nuty skórzane. To wszystko tutaj jest. Ta whisky jest naprawdę fajnie ułożona i smakuje bardzo dobrze. Tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Wam w Waszych przyszłych wyborach i że dzięki temu będzie Wam łatwiej wybrać, nawet w ciemno, butelkę, która Wam zasmakuje. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się trochę więcej o każdej z omawianych przeze mnie whisky, to zajrzyjcie na mój blog. Link do artykułu podpiąłem Wam już w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Będę wdzięczny za łapę w górę. No i oczywiście Wasze ulubione whisky do 200 zł. Dajcie mi znać w komentarzach. Tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.